Siemanko, gram sobie w te takie totalne arkadowe żółwie ninja. One wyszły całkiem niedawno i byłem ciekawy, czy będzie to taka nostalgia z lat dziewięćdziesiątych. Słuchajcie, na moich czasów, bo ja jestem już stary, jakby ktoś nie wiedział, to chodziło się do salonów gier. Takie jedno było zawsze na jakąś taką większą dzielnicę, taki salon gier, gdzie były takie oczywiście maszyny z gałką i kilkoma przyciskami i z wielkim monitorem. Myślę, że gdzieś takie jeszcze można spotkać na pewno. Więc z pewnością wiecie, o czym mówię. Może to nie były wasze czasy, bo jesteście pewnie młodsi niż ja. Ale chciałem sprawdzić, czy to jest taka nostalgia, czy to fajnie się będzie w to grało. Ja jestem tym z dwoma mieczami. Po prawej stronie teraz. O. I on się nazywa chyba Raffaello. I o co tu chodzi? No klepiesz we wszystko, co widzisz. I musisz przejść jakiś etap. Fajne jest to, że możesz grać yy, nawet na jednej konsoli. Nie wiem, czy na czterech, czy na dwóch na pewno. Ale ja połączyłem się z jakimiś yy, ziomkami online. No i sobie tak pykamy. Pograłem sobie tam jeden etap, czy dwa już nawet, żeby zobaczyć, o co tu chodzi. Czy są jakieś komba, czy można <laughs> klepać byle jakie przyciski. No i okazuje się, że tak. Czym więcej kombinacji klepania w przyciski, tym jest <laughs> ciekawiej. Dostajecie za to jakieś komba i wtedy napełnia się wam ten taki mały pasek na górze niebieski. Gdy się on napełni, to macie taki super ultimate cios. Taki A O E. Można nawet leczyć, słuchajcie, jak ktoś padnie, to podchodzisz do niego i wciskasz chyba L jeden. Jakoś tak. Jezu, co tu się dzieje? Czasami tu jest taki chaos na tym ekranie, że ja nie ogarniam. Dobra, włączę sobie chyba tego supera, bo... Kurde, gdzie ja jestem? A tam, na górze. O, taki super, patrzcie, obkręcam się i tłukę z tych noży. Nie wiem, czy to noże, czy miecze. <laughs> Ciężko stwierdzić. Jak byłem e, takim małym chłopcem i była bajka, taki, taka bajka, serial taki leciała animowana. Od tego się wszystko zaczęło, prawda? Nie było filmów jeszcze.
To ja uwielbiałem tą em, piosenkę, co się, jak się zaczynała ta bajka. No to było super. Pamiętam, że oni gdzieś w kanałach żyli, tak? Jako takie zmutowane żółwie i uwielbiali pizzę, o, tyle pamiętam. A trenował ich taki szczur w takim kostiumie karate. Ja nie pamiętam, jak on się już nazywał. Pewnie większość z was zastanawia się, co on pierdzieli, ten stary dziad. Jak my tu młodsi jesteśmy i nie wiemy, o co chodzi w ogóle. <laughs> I super. Ale stłukłem im gęby. Ogarniacie, co się dzieje na tym ekranie, bo ja ledwo co. No to ta, ta jakaś skrzynka tam jest wybuchowa, czy co to jest? O, i pamiętam, że takim głównym bossem tego całego zła, które chce was zniszczyć, był Shredder. Taki zamaskowany gość, który wyglądał jak Lord Vader z takimi szponami niczym Wolverine. Dobra, mamy jakiś następny etap. Tu w ogóle się wybiera jakieś etapy. Ja nie ogarniam, co tu się w tym dzieje. Czy możemy powtarzać te epizody? Hmm. Kurde, co to było? <laughs> Jakieś same nogi pobiegły. Aż jestem ciekawy, jak już skończę sobie w to giercować, to poszukam sobie, czy można gdzieś obejrzeć yy, tą bajkę. Te pierwsze takie prawdziwe odcinki. Bo to <laughs> muszę zobaczyć i tą piosenkę z tej bajki. Bo jak yy, później pojawiły się te filmy, nie? Tam takie filmy są o tych żółwiach ninja. No i ja pamiętam, że jakiś jeden z nich próbowałem obejrzeć, ale to takie jakieś... No nie wiem, nie miało tego klimatu, tej nostalgii i to już nie to samo, co te bajki. Więc jakoś nie wiem, czy obejrzałem w ogóle do końca. Kurde, prądem. Włączam turbo i ultimate'a. Na tych automatach, co kiedyś graliśmy, to tam można było chyba tylko na dwóch grać. I klepało się w te przyciski. Kurde. To były czasy. O kurde, tak szybko to wybuchło i jeszcze mnie trafiło.
O, a tam jakiś gościu ma już zieloną tą małą kreskę, takie i dwójkę. Leo. Ciekawe, co to wtedy jest, jak dłużej czekasz i nie wykorzystujesz. Tu jest jakiś lepszy ultimate, czy jak? Jezu, gdzie ja jestem? Nie ogarniam. O, tu. <laughs> Ja, te roboty, one mnie wkurzają. To jest taki typ gier, który może grać każdy, prawda? Czy to ktoś młody, czy ktoś starszy, czy ktoś bardzo starszy jak ja, który ma jakieś wspomnienia z tej bajki, z tej gry. Ała! Oberwałem tak, że aż mi się pizza w głowie pokazała. O, leczy mnie gościu. Donatello mnie uleczył. Kurde. Te roboty są najgorsze. No tak z daleka trzaskają. Co to kurde za osy jakieś latające? Au, dostałem jakimś laserem, prądem. Kurde, znowu mam mało życia. O nie, ktoś tam leży. Ja nie mam jak mu pomóc. Au! Dobra, dało się go postawić. W ogóle są tam jakieś różne tryby w tej grze. Jest arcade i to może być taki właśnie coś jak z dawnych czasów na automatach. My gramy w tryb e, misji, coś takiego. I jest jeszcze jakiś tryb survivalu.
O kurde, chłopaki, dwóch na leży. I jeszcze nie wiem, o co chodzi, że można się tak śmiać, zobaczcie. Wciskam R jeden, taki śmiech robię. Można też przybić z kimś piątkę. L jeden jakoś. Tylko nie wiem, czy dwóch musi wcisnąć coś, czy starczy podejść. Tego to jeszcze nie wiem. O, jakiś boss. Baxter Stockman. Okej, zobaczymy. Trzeba będzie fruwać. W powietrzu go chyba tłuc. Ile tam jeszcze ma? Połowa. Dawajcie go, chłopaki! Pieski. Ja się z nimi zajmę. O kurde, co to za... O, fuck! O ty przebrzydły. Ła. Co za gnojek. Ej, potrzebujemy jakiś... Yy, ultimate, bo tych kurde robotów za dużo. Au! Ja nie wiem, kiedy to... W którym momencie trzeba uciekać przed tymi prądami, ale dostał skopa. Koniec z nim. Jeszcze żyje? Giń, poczwaro. Heh. Jakieś poziomy się tu zdobywa też, zobaczcie, nie wiem. Czy jakieś punkty się później dostaje za to gdzieś jakieś... <laughs> Może ja za dużo wymagam. Ale ciekaw jestem waszej opinii. Czy lubicie takie gry? Czy macie wspomnienia jakieś z takiej gry? Czy może jesteście nawet w takim wieku jak ja? No to już w ogóle piona. I wielkie pozdrowienia. No i co? Nie będę was może dalej zanudzał, bo widzieliście już, jak wygląda ta gra, jak wygląda rozgrywka. Albo sami macie ochotę pograć, więc do następnego, do jakiegoś innego materiału, a gier pojawi się pewnie dużo.